Dzień dobry, kochani, dzień dobry. Dzisiaj Wam polecamy szczotkę z Biedronki, prosto z wybiegu elbląskiego uroczego, proszę Państwa.
Głośność powiadomienie 0%.
Tak ona wygląda. Naprawdę się opłaca, kosztowała chyba 25 zł. Tomaszku, chodź tutaj. Chodź tutaj, bo ja chcę. Nie wiem, czy wam dobrze szczotkę pokazuję.
Nie.
Nic nie będziesz trzymał, żadnego telefonu.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, tylko czy dobrze filmuję, czy dobrze pokazuję, tak?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, super.
Dobrze? Super.
Szczotka dwustronna jakby co.
Jak to?
Naprawdę wyjątkowo z jednej i z drugiej strony.
Czy tak?
Tutaj są rozszerzone takie i bardziej takie węższe.
Tak? Tak.
No ale muszę powiedzieć, no rewelacyjnie zbiera. Jestem zachwycony.
Mhm.
Jeszcze nigdy takiej szczotki nie miałem, takiej.
Tylko czy pies jest zachwycony? Maja zachwycona jest też ze szczotki?
Tak, Maja jest zachwycona bardzo.
Bardzo. Także pan za nią gania, bo Maja jest pieskiem, no jakim jest po prostu. Jak już widzi szczotkę.
Po prostu szybko, tak szybko, ładnie wszystko wychodzi. Elegancko. Z jednym posunięciem i naprawdę od razu kłaków full wyciągnięty.
Pokaż.
Dobra, już nie ma co, bo ona ucieka, nie? Bo ona już wyczesana była wcześniej.
<laughs> Po prostu.
No w każdym razie ludzie, trzymaj to. Tam proponuję tutaj wam o taką dwustronną, taką, nie?
Tak. No.
Pauza, przycisk. Pauza, przycisk. Zatrzymaj na głośność powiadomienie 0%.
No, oczywiście wychodzimy z placu zabaw dla psów. Kochani, ja tylko mówię o tych, co trafili pierwszy raz na mój kanał dzisiaj. No to jest między innymi filmik właśnie z Elbląga. Tu jest parę filmików właśnie. Plac zabaw, Park Dolinka. Tak to między innymi wygląda. Trochę przyspieszę, bo ci tylko chciałem szczotkę zareklamować. Praktycznie z Biedronki, którą dosłownie na ślepo wymacałem, tak, no bo jak wiecie, jestem niewidomy. No i się okazało, mówię do Tomka, ona dla owczarka długowłosego będzie świetna po prostu. No i się okazało, że jest rzeczywiście świetna. Dzisiaj jak na 15 maja pogoda częściowo była brzydka. Teraz się poprawiło, tak, także mogłem się elegancko dzisiaj ubrać, jak to powiedział Tomek, przygwiazdożyć. No cóż, taka sytuacja. W końcu jestem gwiazdą, jakby nie patrząc, YouTube'ową. No, ale popatrzcie sobie lepiej. O, jak ładnie płynie sobie woda w kierunku dołu. O, ładne widoki. Płynie stamtąd, z Bażantarni, też jest film Bażantarnia. Także polecamy. A tu <laughs> mój plac zabaw z dziecinnych lat, krzaczki, w których to integrowałem ze sobą ślimaczki. <laughs> Dosłownie, jak miałem 7-8 lat. No to pozdrawiam Was serdecznie, kochani. Ojejku, jejku. No, piesek wyczesany, chyba zadowolony. O, woda se płynie.
A my wracamy, będziemy teraz na imieninki do Zosieńki, moi drodzy. No to pa!
Zatrzymaj nagrywanie przycisk.